Jesteśmy już po spaniu w naszym zacnym Airbnb. A teraz jadę do Warner Bros. Studio, chyba tak to się nazywa, do świata Harry'ego Pottera. I z tego też będzie mini vlog.
Przed studiem grała muzyka na podwórku, to było bardzo fajne przeżycie. W środku można było kupić sobie coś do jedzenia i do picia, a sala była stylizowana na jadalnię Hogwartu. Następnie wchodziło się do takiej części wystawnej, gdzie już była jadalnia Hogwartu, ale taka do zwiedzania. Były figury nauczycieli, ich kostiumy. Inne sale również były niesamowite, zwłaszcza ta z ruchomymi schodami. To zrobiło na mnie mega wrażenie. Potem były przedstawione dormitoria. Slytherin oczywiście najlepszy. <laughs> Tak, jestem ze Slytherinu, no, jestem ślizgonem. A to jest ciekawe, tutaj można było wziąć udział jakby w meczu Quidditcha. I zaraz zresztą zobaczycie <laughs> moją piękną mimikę twarzy po prostu. Myślę, że zostawię to bez komentarza jak na razie.
それでは皆さん、ようこそ。私は皆さんの映画監督です。これから皆さんに歓声やブーイングなどのやり方とタイミングをお伝えいたします。映画撮影の世界では全てがクイックで行われますので、早速始めていきましょう。本日のファーストテイクでは皆さんに自分たちのチームを元気でイエーイと応援していただきます。チームグリフィンドールの皆さん、私がアクションって言ったら、こちらのレッドフラッグを見ながらイエーイとお願いいたします。チームスリザリンの皆さん、こちらのグリーンフラッグを見ながらイエーイとお願いいたします。私がカットというまでキープでお願いいたしますね。こちらのターゲットに注目してください。いきますよ。3、2、1、アクション。イエーイ。はい、カット。グレージョ素晴らしい。この調子でお願いいたします。次はライバルチームに向かってブーイングをやっていきましょう。どちらのチームも私を見ながらブーイングしてくださいね。 Booing for me でお願いいたします。いきますよ。3、2、1、アクション。ブー、あ、いいですね。ブー。負けそうな悔しい思いぶつけて遠慮なく。ブー。はい、カット。
Kolejne pomieszczenia również pokazywały i prezentowały scenografię z filmu. Bardzo duże wrażenie na mnie zrobił też pokój Dumbledora, ponieważ no, niesamowicie realistycznie to wyglądało i mega, mega klimat. Potem sala z maskami śmierciożerców i takimi innymi detalami. No i eliksiry. A tutaj sobie czaruje oczywiście zielony dymek, jak na ślizgona przystało.
Dolores Umbridge, której nikt nie lubi. I Voldemort, moja ulubiona postać, matko. Naprawdę uwielbiam Voldemorta.
He's killed me!
Chatka Hagrida. Tutaj się śmiałam z moją siostrą, że w sumie nasza babcia ma takie same miski w domu. Super Mega Most i Privet Drive 4. Komórka pod schodami. Tutaj zdziwiłam się, że nie było żołnierzyków, bo w filmie były, a tutaj ich nie było. Także trochę dziwnie. Scenografia niesamowita, w ogóle klimat tego domu, taki starobrytyjski, mega wygląda. Te meble, te listy, to wszystko to tak idealnie dopracowane. A teraz przeteleportujemy się na peron 9 3/4, gdzie odjeżdża ekspres do Hogwartu. I jak widać, siedzę w wagonie, także <laughs> dojechałam do Ministerstwa Magii. <laughs> Bardzo, w ogóle Ministerstwo Magii bardzo, bardzo ładne. Niesamowite detale, już podkreślam wielokrotnie, ale detale super. A tutaj jest sala z charakteryzacją i z takimi również detalami, ale odnośnie kostiumów.
Dobby! Dobby is not free. Look at him.
No i ulica Pokątna nocą, ale zaraz będzie również i w dzień. Proszę bardzo, w dzień. Sklep Weasleyów. Te kolory w ogóle wszędzie, detale. Już ja wiem, że już to powtarzam cały czas, ale to jest tak niesamowite, jakbym naprawdę w filmie była. Mega, cudowne, po prostu wow. A teraz coś również niesamowitego. Wielka makieta Hogwartu.